I nie wiem. <laughs> Dzisiaj w Ewangelii słyszymy o Łazarzu i o bogatym człowieku. Ten bogacz no, nie trafia do nieba. Łazarz, który był ubogi, trafia. I to też wcale nie znaczy, że jeśli ktoś jest biedny, jeśli ktoś cierpi w swoim życiu,
To od razu ma bilet.
to ma bilet do nieba i jakby na tym się mamy skupiać. I wcale nie oznacza, że jeśli ktoś jest bogaty, dobrze mu się powodzi, dobrze prosperuje, to, to, to do nieba nie pójdzie. I Kościół też nawet nie orzeka nigdy, czy ktoś jest potępiony. Mówimy o zbawionych, o błogosławionych. Nigdy Kościół nie mówi, że ktoś będzie potępiony, że ktoś pójdzie do piekła. Ale to jest ciekawa, ciekawa historia, jaką Pan Jezus mówi do faryzeuszów, bo mówi, że ten czas, czas na nasze decyzje jest określony, że już w niebie czy na sądzie Bożym już nie ma czasu na nawrócenie. To moje spotkanie z Jezusem to, to jest dziś. Ten potencjał, który mam, ludzi, których spotykam, to dobro, które mogę podjąć, decyzje, one są na dzisiaj.
No tak, i mnie też zastanawia tutaj, tak dotyka, że to jest bardzo zero-jedynkowe, że jest łono Abrahama, nie? Jest przepaść, no i druga strona, nie ma nic pomiędzy takiego, nie? Że no tak jak pomiędzy właśnie Łazarzem i tym bogaczem była przepaść taka e, socjalna, taka finansowa, nie? W, w trakcie życia, to potem jest między nimi taka przepaść, no gdzie jakby jeden jest zbawiony, a drugi nie. I tutaj jest takie, no z jednej <laughs> strony fajnie, że nie da się na przykład trafić na takie trzy czwarte nieba, ale z drugiej strony masz tylko dwie opcje.
No, bogacz, bogacz jest w miejscu, gdzie nie ma, nie ma miłości i on by chciał tą miłość okazać, no ale nie może już, bo, bo te decyzje, które podjął w życiu, one już po prostu zapadły, klamka zapadła. No i ten dzień, ten dzień to jest czas miłości, czas, czas, w którym tą miłość możemy okazać, możemy ją przyjąć też od Pana Boga, nią się dzielić. To, to jest ten czas, żeby też zobaczyć i drugiego człowieka, też, też może i siebie w tym wszystkim, i Pana Boga. To jest właśnie, do tego zachęca nas, nas też Wielki Post, do uczynków miłości, do uczynków miłosierdzia. Takim narzędziem, jakby odpowiedzią na, na tą Ewangelię dzisiaj może być jałmużna.